Salon w Genewie dla marki Audi to przede wszystkim koncepcyjny model Q osiem. Koncepcyjny, czyli jeszcze nie taki, który wejdzie do produkcji. Kiedy możemy się spodziewać, że już się pojawi na ulicach?
Tak, mamy tu do czynienia z samochodem, który nazywa się Audi Q osiem Sport Concept, bowiem Audi Q osiem Concept zaprezentowaliśmy parę miesięcy temu podczas salonu w Detroit. Tutaj mamy do czynienia z wersją sportową i te dwa samochody koncepcyjne prezentują, jak będzie wyglądała stylistyka samochodów S U V marki Audi w przyszłości. Ten model, a więc model Q osiem, trafi do sprzedaży w dwa tysiące osiemnastym roku. Troszkę będzie zmodyfikowany, ale jednak będzie pewne wspólne elementy miał z tym samochodem.
No właśnie, litera Q wskazuje na to, że to będzie S U V i liczba osiem, że to będzie największy. Czy rzeczywiście tak będzie?
E, tak, to będzie duży S U V ponad pięciometrowej długości, metr siedemdziesiąt wysokości. Ten samochód koncepcyjny ma ponad dwa metry szerokości. Auto seryjne będzie minimalnie mniejsze. Tym niemniej będzie to oczywiście S U V segmentu D. Auto przeznaczone dla czterech osób, ale ciekawy w tym samochodzie jest bardzo napęd. Bowiem tu mamy do czynienia z takim, można powiedzieć, że ewolucyjnym rozwojem napędu benzynowego. trzylitrowy silnik benzynowy turbo z układem rekuperacji Mild Hybrid oraz elektrycznie napędzaną sprężarką pozwala osiągnąć temu autu moc czterysta siedemdziesiąt sześć koni mechanicznych i moment obrotowy, uwaga, siedemset niutonometrów. Warto dodać, iż ten duży samochód potrafi rozpędzić się aż do stu kilometrów na godzinę w czasie cztery i siedem dziesiątych sekundy. A fakt, że zastosowano napęd typu Mild Hybrid, skutkuje tym, że samochód jest o ponad litr bardziej oszczędny niż inne tej wielkości samochody wyposażone w silnik trzylitrowy benzynowy.
Wiemy, jak wygląda gwiazda stoiska Audi w Genewie. Proszę powiedzieć coś o innych modelach.
No mamy jeszcze jedną gwiazdę, można się powiedzieć, że mamy tutaj takie dwugwiazdowe stoisko, bowiem Audi R S pięć Coupe to w tej chwili jest najbardziej sportowe Gran Turismo w ofercie marki Audi. Ten samochód dwudrzwiowy wyposażony jest w zupełnie nowy silnik o pojemności dwa i dziewięć dziesiątych litra, dysponujący mocą aż czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. To lekkie coupé, które waży niewiele ponad tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilogramów, rozpędza się w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy do stu kilometrów na godzinę. Natomiast jak spojrzymy na ten samochód, to wiemy, że mamy do czynienia z autem wyjątkowo sportowym, wyjątkowo ekstremalnym. Przy czym auto wyposażone jest również w ogromną ilość systemów, które znane są z naszych samochodów seryjnych. A więc samochód z jednej strony bardzo sportowy, a z drugiej taki, który możemy wykorzystywać na co dzień, jeżdżąc bardzo komfortowo i bezpiecznie.
A kiedy będziemy mogli jeździć już nim? Kiedy się pojawi w Polsce?
Na początek lata samochód pojawi się w salonach sprzedaży.